Cześć, witam Was ponownie w kolejnym odcinku. Dzisiaj będą prawie w 100% polskie smaki, a mianowicie będą żeberka, będzie kiszona kapusta, będą swojskie ogórki kiszone. Do tego buraczki, również swojskie, takie ze słoiczka pyszniutkie. Do tego trochę pieczarek, cebuli, browar, no niestety nie polski, no i własnoręcznie upieczone bułki. I z tego wykombinowałem, jakby to nazwać, nie wiem, kanapki czy burgery po polsku. A więc zaczynamy. Pierwsze, co musimy zrobić, to oczywiście zająć się żeberkami. Kroimy w kawałki. Niekoniecznie małe. Jak widzicie, ta błonka tutaj jest już zdjęta. Oczywiście sam ją zdjąłem, bo w sklepach ani rzeźnicy tego nie robią. Teraz żeberka przyprawimy solą i pieprzem. Oczywiście pieprz świeżo roztarty z moździerza. Dobra, żeberka są przyprawione. Nie musimy czekać, żeby one przeszły solą i pieprzem, ponieważ one się będą jeszcze dusiły, wiecie, w piekarniku, w blaszce. Więc one jeszcze zdążą sobie przejść różnymi tam smakami, które tam dorzucę. Ale teraz je musimy obsmażyć. Obsmażał będę na smalcu, oczywiście swojskim. Rozgrzewam mocno patelnię i rozgrzewam mocno smalec. Na patelnię wrzucam dwie łyżki. I niech się dobrze nagrzeje, rozgrzeje. Prawie go doprowadzę do kopcenia. Wtedy żeberka szybko mi się obsmażą i będą rumiane. Smalec zaczyna pomalutku kopcić. Nie wiem, czy to dobrze widać w kamerze. I teraz wrzucam mięso.
Zrumienione mięso przekładam z powrotem do blaszki. I kładę kolejną porcję. Mięso obsmażone. Jest piękne i rumiane. Do tych żeberek musimy teraz podokładać trochę aromatów, a będzie to między innymi tymianek i świeży rozmaryn. Kilka liści laurowych. To odstawię, bo muszę tak przekroić czosnek. I wrzucamy razem z upinkami. W nich jest najwięcej aromatu, tego jeść nie będziemy. Cebula. Przekrajam tylko w pół, jest niewielka. I następnie wszystko polewam ciemnym piwem.
Tyle piwa wystarczy. Resztę zostawię dla siebie. Następnie należy to wszystko przykryć folią i zanoszę do piekarnika rozgrzanego do 180 stopni na 1,5 godziny. Żeberka duszą się w piekarniku, a ja mam czas, żeby przygotować trochę pieczarek i cebuli. Również będę smażył na smalcu. Pokroję cebulę. Użyję trochę białej i trochę czerwonej. Pieczarki i cebulę muszę dobrze przyprawić solą i oczywiście pieprzem. I to niech się pomału nam smaży. No i żeberka są już gotowe, cebula również. Pozostało nam tylko pokroić trochę kiszonych ogórków i składać nasze bułki. Zobaczcie, jak żeberka pięknie wyglądają. Kości odchodzą same od mięsa. Mięso bez kości wyjmę na talerz. Gotowe mięso obrane z kości. Teraz co zrobię? Potrzebuję trochę tego sosu.
A resztę na razie odstawiam. Teraz pokroję trochę ogórków kiszonych. Nie ma to jak samemu ukisić ogórki. One są po prostu pyszne i chrupiące. A, już wspominałem, że piekłem je sam. Musimy je teraz przekroić. Zobaczcie, jak pięknie wypieczone. Zrobię coś takiego. Wezmę trochę sosu. Teraz mięso. Cebulka, ta podsmażona. Teraz damy buraczki. Kiszony ogórek. Górną część bułki również polewam sosem. Niech się napije tego aromatu, tego smaku. I przykrywam. I mój jeden burger jest zrobiony. Teraz zrobimy drugiego. Zamiast ogórków kiszonych damy kapustę kiszoną. Czynność praktycznie powtarzamy. I moja druga kanapka również jest zrobiona. Czyż one nie wyglądają wspaniale?
To jest po prostu petarda. Te kiszone ogórki, do tego buraczki i te rozpływające się mięso z żeberek polane tym piwnym sosem. A ja już się dzisiaj z Wami żegnam i zapraszam Was do subskrybowania mojego kanału, wciśnięcia dzwonka, który poinformuje Was, kiedy wrzucę film. No i życzę Wam smacznego i takich uczt.